Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Dzisiaj będę tutaj wysyłał gołąbki dla kolegów. Nie będę ich szczegółowo omawiał, bo już były tam na filmiku te gołąbki pokazane. Omówię Wam później młódki, które tutaj jeszcze zostały, bo to jest jakby bardziej sensowne. O, tu sobie jedzą te gołąbki, także pojedzą, popiją, najedzone, napite będą pakowane. Także tu są te cztery młode, które były prezentowane. Zaprezentuję Wam teraz młodziaki, które jeszcze tu u mnie są dostępne. Tu będzie piękny glazerek. Super samiczka. Jest to córka szaleńca. Taka dosyć późna, bo nic nie ma zrzucone. 2588 numerek. Jest to po córka szaleńca i jednocześnie wnuczka szalonej, po córce szalonej. Ale nie jest to imbretka, jest to samiczka z krzyżówki. O, już widać, że to będzie samiczka. Coś tu się powoli wypierza. Coś pięknego. I tutaj gniaździak, prawdopodobnie braciszek. Wydaje mi się, że to będzie brat. Też glazer oko. Tyle, że jest delikatnie rudy. Żadnej lotki zrzuconej. 4285 i to jest brat. Także z szaleńca bezpośrednio. Będzie to syn szaleńca i rudej. Wnuczek szalonej. Też piękny glazerek. O, widać troszkę większy, że jest to samczyk. No i tutaj trzecie dziecko szaleńca, tym razem to jest imbret. Wydaje mi się, że no właśnie, to jest problem, bo ta matka jest taka dosyć potężny dziób ma. Jest to szaleniec razy jego córka. Tu się trochę przepierzył. Lotek żadnej nie zrzucił, ale plecka przepiękne. Tutaj brązowe oko wyszło. Matka ma brązowe oko. W tym roku uszkodziła mi skrzydło. Super, super samica. Też na mojej ulotce jest. Także to jest... I to jest syn. Widzę, że to jest samczyk. Także to jest kolejny syn. Drugi syn szaleńca. Także rudy i ten to są synowie. 242 numer. Tak, pamiętam na pamięć. 242. O, piękny, piękny samczyk. Tego już prezentowałem. To najmłodszy młody, ale zobaczcie, jak wygląda. Czyli kolejny rodzynek.
O, to są gołębie, które normalnie na wiosnę te młódki u mnie no raczej nie są dostępne. Tak wygląda, a jest bardzo późne, wszystko jest zaszczepione. Też glazerek i samczyk to będzie. To jednak jest samczyk. Prześliczny. Syn mojej starej. No i wnuczek szaleńca też. <clears throat> Tu jest samczyk jeszcze po wdowcach, ale przepiękne oko. O. Też nic nie zrzucił. Jedną, 3, 6, 3, 6, chyba dwie zrzucił. Dwie lotki zrzucone. To już nie jest takie mocno późne. Dwie lotki zrzucone. Samczyk to będzie przepiękny, piękne oko. O, super gołąbek. Wnuczek mojej 901, tak? Tak, zgadza się. Tak wygląda. Tu z takich starszych, młodych ma dwie lotki do zrzucenia 15. Na pewno tak, 15, dobrze pamiętam. Jest to imbred i widać, że to będzie samiec. Samczyk, imbredzik na szaleńca. Syn szaleńca razy córka szaleńca. Także imbred. O. Imbred na szaleńca i na szaloną oczywiście. Wyrywny samczyk. Pójdzie fajnie na wiosnę w parkę. O, myślę, że to jest samiec. Raczej na pewno. Tutaj też samczyk niebieski. O. Jeszcze muszę z tych młodych wybrać coś do Pawła z nadmorza. Tutaj jeden z kolegów też właśnie chciał właśnie tego inbreda, co teraz puściłem. I zaraz pokażę siweczkę, którą drugą by oferował mu, bo kilku kolegów pytało i chciało te młode jeszcze widzieć. Dlatego tu je teraz pokazuję, jak wyglądają. Tu jest 494. No nie wiem, chyba samczyk to będzie też. No i teraz przepiękne, przepiękne młode. O, jakie plecy.
Po super rodzicach z szali 710. O, jakie plecy. Tu są dwie lotki zrzucone, czy trzy nawet. 3, 6, 7, o, nie no, dwie zrzucone. Już się pierzy i zatrzymały pierzenie. O, pierś. Piersiste gołębie, piękne. O, jakie plecy. Coś pięknego, to jest 245. O, piękny gołąbek. To może być nawet i samiczka. Niekoniecznie to musi być samczyk, także coś wspaniałego. Jak to jeszcze urośnie, przepierzy się. Piękne. Matka super leciała. Wspaniała lotniczka po 10 konkursów. Piękny gołąb. I drugi jeszcze. To jest brat. Chociaż nie, to może być, trudno powiedzieć. To jest samiczka. Laser oko. Chyba samiczka też się pierzy. Piękne plecy. 3, 6. Ten jeden ma wyrzuconą. Tą jeden on wyrzucił. O. Więc takie gołąbki tutaj są dostępne. Idziemy pakować. To są te, które były nielotowane i wychowane z gołębi z rozpłodu lub jeszcze po zwdowcy. Także udało mi się w końcu pokazać coś tu z tych gołąbków. O, tak dokładnie się prezentują. A teraz idę szybko zapakować te gołębki, które idą do kolegów. Także piękne, piękne płowy. To jest dziewczynka też chyba. Bo nie ma żadnego czarnego, nic.
Matka niebieska, ojciec płowy, także prawdopodobnie to jest samiczka. Ale to już trudno powiedzieć, jeszcze się nie objawiają. Dziękuję za uwagę. Teraz pokażę gołąbki dla kolegów, które są wysyłane. Aha, tu jeszcze Wam pokażę świetne dwie samiczki. O, jak piękne. Pewne samiczki, bystre oko. Znaczy myślę, że pewne samiczki wyglądają na samiczki. Pięknie się pierzą. No i tu druga. Też się po główce pierzy. O, pierzą się dwie samiczki. No i tutaj mamy gołąbki, które wysyłam. O, zobaczcie. Samiczka. Trzy lotki. Trzy lotki do zrzucenia. Tak wygląda. Też wnuczka mojego szaleńca. Piękna samica. O, zobaczcie. No i tutaj mamy pięknego samczyka. O, plecka. Skrzydełko wstrzymał pierzenie. 5 do ściepania, ale wstrzymał. No i tutaj też samiczka z szaleńca, dwie do ściepania. Tak wygląda. I tutaj jest przepiękny samiec z moich sztoli. O. Tak więc tu idzie jedna parka do kolegi, przypominam, samiczka z Ludo Klasensa i syn Prange. To dziewczynka z Ludo Klasensa i samczyk z Prange. No i to jest druga parka młodziaków. One już na filmie były przedstawiane, także idą do kolegi. No i tutaj mamy dwie parki. Najpierw samczyki. Tu jest ciemny z moich sztoli. No super, super gołąbków. Piękne oko, pewny samczyk. Plecka jakie ma. O, w ten sposób wygląda. I tu samiczka z moich as gołębi. Glazerka tutaj z rodziny tych gołąbków.
Z Kubusia i z Szaleńca. Piękna samica. Także taką parkę dostanie kolega. I druga parka z tych starszaków. No i tutaj samczyk. Piękne plecy. Super gołąbek z grytów, z syna Grytki. Piękny ptaszek. A matką jest samiczka od Adama Zenke. I samiczka z linii Szaleńca, wnuczka Szaleńca i z Kubusia. Także piękna samiczka. No, także gołąbki będą wysyłane. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pojawi się druga część odpowiedzi na pytania, które zadaliście. Jak będziecie mieli więcej pytań, to mogę ewentualnie nagrać kolejną część. Zaprezentuję moje familie moich rudych i kolejne moje rodziny szaleńców i sztoli. Pozdrawiam, Dobrylot.